Dzień dobry w kolejnym vlogu. Powiem Wam, że jestem troszeczkę na siebie zła, dlatego że miałam nagranego fajnego vloga i przez przypadek wyczyściłam kartę pamięci, nie zgrałam wcześniej tego materiału na laptopa i niestety no, ten materiał, który był nagrany, został usunięty. Także postanowiłam nagrać dzisiaj vloga, tak aby jutro pojawił się na kanale. Jak już zauważyliście, na pewno zaczęłam dodawać takie mini vlogi i powiem Wam, że podoba mi się ta forma, bo nie wymagają one aż tyle czasu i zaangażowania w to, jak takie normalne vlogi, ale mimo wszystko no, trzeba też spędzić później na zmontowaniu tej rolki i tak dalej, podłożenie głosu. Podoba mi się to, na pewno będę tutaj dodawać częściej takie mini vlogi, no ale też chciałabym dodawać zwykłe vlogi, także no dzisiaj nagrywam, dzisiaj mam w planie nagrać taki jesieniarski dzień ze mną. Wcześniej zjedliśmy już śniadanie, zrobiłam sobie pielęgnację, teraz zrobiłam sobie pilates, też y, staram się trzy razy w tygodniu y, robić ten pilates w domu, no bo jednak już mamy dwa miesiące po porodzie, trzeba się wziąć za siebie. Mm. Dzisiaj w planie mamy podjechać sobie do miasta, w którym są nasze ulubione lody, także mam nadzieję, że jeszcze są otwarte, bo pewnie zaraz skończy się sezon, zamkną i dopiero na wiosnę będziemy mogli ponownie te przepyszne lody zjeść, także dzisiaj pojedziemy, może skoczymy sobie jeszcze do galerii, także lecę się ogarniać, a Was zapraszam do oglądania tego vloga. Zamówiłam sobie takie nowe okulary, bardzo jesienne i bardzo modne w tym sezonie, także teraz przygotuję sobie jakąś jesienną stylizację i mam nadzieję, że mąż zrobi mi fajne jesienne zdjęcia.
Tak się prezentuje moje tofu po koreańsku. Powiem Wam, że naprawdę jest przepyszne i smakuje jak w najlepszej restauracji. Także co, bierzemy się za obiad i wyjeżdżamy z domu, bo szkoda dnia. Jak jesieniarski dzień, to oczywiście latte z syropem pumpkin spice. Wzięłam sobie na wynos i już jedziemy. Niestety chmury już się nam tutaj pokazały, a było od samego rana przepiękne słońce. Mam nadzieję, że się nie rozpada. Pierwszy stop oczywiście na ulubionych lodach. Zjemy lody i prawdopodobnie pójdziemy sobie do galerii na chwilkę, prawda? A później może mój synek pójdzie z tatusiem do fryzjera, bo już wypada. <laughs> Jesteśmy już na zakupach w T K Maxxie. Zobaczcie, jaki przepiękny sweterek znalazłam i chyba pojedzie ze mną do domu. Jest no przeuroczy, naprawdę. Tutaj mamy już święta. Te kubeczki są przepiękne, naprawdę. Uwielbiam takie rzeczy. Co myślimy o tych okularach? Ja myślę, że mi pasują. Są jeszcze w takiej ładnej, bordowej obramówce, ale chyba te podobają mi się bardziej. Jak jesieniarski klimat, to zrobimy też jakiś deserek. Cynamonek nie chce mi się dzisiaj robić, ale te jabłuszka w cieście z cynamonem chętnie zrobię, bo ostatnio jak robiliśmy, to były naprawdę przepyszne. Także mam tutaj kilka jabłek, ciasto i zrobimy sobie właśnie takie jabłuszka w cieście. Zrobię te jabłka na deser i do tego jeszcze oczywiście herbatkę jesienno-zimową. Łuki był w sklepie, akurat w tym sklepie nie było żurawiny, a ja lubię właśnie dodawać tak do tej zimowej herbatki, bo wtedy tak i ładnie wygląda i też troszeczkę podkręca ta żurawina smak, mam wrażenie. No ale może w przyszłym tygodniu gdzieś uda mi się kupić. Myślę, że już chyba dostępna jest taka żurawina, bo czas taki jesienny i zawsze na jesień się takie rzeczy pojawiają. Dobra, nie gadamy, tylko robimy jabłka.
Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj mamy kolejny dzień nagrywania. Mm, powiem wam, że wczoraj zrobiłam jabłuszka i nic już nie nagrałam. Byli y, moi rodzice i tak sobie jeszcze posiedzieliśmy, zrobiliśmy grilla. Tutaj zostały moje jabłuszka, wyszły przepyszne, naprawdę polecam ten przepis, bo jest bardzo łatwy i taki fajny na jesień. Teraz jemy rosołek, no bo oczywiście jak niedziela to rosół. I mamy w planie wybrać się do lasu na grzyby, także zobaczymy, czy uda nam się coś znaleźć. A tutaj proszę bardzo, Oli wczoraj z dziadkami robił różne fajne jesienne rzeczy z kasztanów. Tutaj mamy takiego jeżyka z liści. No bardzo ładnie to wygląda. Tutaj jeszcze takie serduszko. Będziemy dzisiaj też coś robić. Wiesz, co dzisiaj zrobimy? Ten domek. Taki właśnie domek chcemy zrobić dzisiaj. Potrzebujemy słoik, kilka rzeczy z lasu. Hmm, powiem wam, że naprawdę bardzo ładnie to wygląda, także taki jest plan. Pokażę wam tutaj końcowy efekt. No mega. Mamy challenge z chłopakami. Kto pierwszy znajdzie grzyba? I chodzi tutaj o prawdziwka, bo znalazłam podgrzybka. A Łuki mówi, że to nie taki. Musi być prawdziwek. <laughs> Także szukamy. Ja jestem z Julianem, a Oli jest z Łukim. <laughs> No i co, macie coś? Wróciliśmy już do domu i powiem wam, że najlepszy okaz, który znaleźliśmy, a w sumie to znalazł Łuki, także wygrali challenge, to jest ten prawdziwek. Mamy tam kilka podgrzybków jeszcze, no ale ten był w sumie najładniejszy, także myślę, że jutro zrobię risotto z grzybami, bo uwielbiam. E, teraz idziemy jeść drugie danie, później wezmę kąpiel i pewnie będziemy robić ten słoiczek, który wam pokazywałam. Ja już się wykąpałam, teraz zrobię sobie maseczkę. Wykąpałam też Juliana przy okazji, został Oli, także zaraz go też bierzemy do kąpania. I myślę, że zrobię sobie dzisiaj jeszcze moją szafę, bo nie wymieniłam jeszcze garderoby z letnich rzeczy na jesienno-zimowe, także myślę, że dzisiaj mogłabym to zrobić, ale póki co maseczka. Założyłam maseczkę i ogólnie chciałabym zostać w niej całą noc, zobaczymy, bo jeszcze będziemy jeść pewnie jakąś kolację później. Mm, ogólnie chcemy też zrobić ten słoik, który Wam pokazywałam. Także wykąpię Oliwiera i prawdopodobnie będziemy go sobie robić, ale już tego nie będę nagrywać, po prostu w kolejnym vlogu pokażę Wam, jak to wyszło, bo chciałabym zmontować tego vloga i wrzucić zaraz na kanał.
E, także tak, mamy godzinę osiemnastą. Ja już wykąpana w piżamie. Powiem Wam, że w pewnym momencie w życiu człowiek już nie myśli o tym, aby wychodzić gdziekolwiek, spotykać się ze znajomymi, tylko e, dla mnie najważniejsze w tym momencie jest to, abym spędzała czas z moimi najbliższymi, z moją rodzinką. I powiem Wam, że w ogóle nie potrzebuję żadnych wyjść, tylko po prostu czas w domu z moją rodzinką w tym momencie jest dla mnie najbardziej satysfakcjonujące naprawdę. Składam sobie teraz te ciuchy i dobrze, że mamy drugą szafę pod łóżkiem, bo właśnie zawsze sobie wymieniam garderobę, to te rzeczy, w których nie chodzę, które będą na dany czas. Składam właśnie pod łóżko i jest przynajmniej to miejsce. A Julian tak sobie tutaj z mamą siedział, że aż zasnął. Muszę go przełożyć do łóżeczka. Ale powiem Wam, że naprawdę jestem mega zadowolona z tego bujaczka i bardzo żałuję, że nie miałam go z Oliwierem, bo naprawdę jest to mega ułatwienie i no i wszędzie mogę sobie Juliana brać, czy gotuję, czy się czasami kąpię, to on za każdym razem jest w tym ze mną i, i sobie leży. A teraz już zasnął, także go przełożę. I tak jak wspominałam, biorę Oliwiera do kąpania i będziemy dalej spędzać sobie ten czas. Niedzielny wieczór. Oli lubi kąpiele tak jak mama, także zawsze kupuję mu takie kule do kąpieli. Zobaczymy. To jest taka kolorowa. Skończyłam montować już tego vloga, także zaraz pojawi się na kanale. A więc subskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco, a my widzimy się już w kolejnym vlogu. Pa!